Witam w prezentacji i montażu sto jedenastego numeru Trabanta sześćset jeden deLuxe od Hachette. W tym numerze otrzymujemy pokrywę walizki i walizkę, dwa zawiasy i śrubki.
W tym numerze została zmontowana pierwsza walizka i została włożona do bagażnika dachowego. Po montażu części ze stu jedenastu numerów mamy zmontowane nadwozie z szybami, dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, grill, reflektory, maskę, tylne pasy pokrywą bagażnika, boczne panele z pasami i tapicerką, dwoje drzwi, maskę, przednie i tylne błotniki, zderzaki, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorę silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy, bagażnik dachowy z walizką, płytę podłogową przyczepy z dyszlem, dwoma kołami, zawieszeniem nad kolami, siedzeniami, ściankę przyczepy z szafkami, zewnętrzną ścianę przyczepy z, z kratką wentylacyjną i oknami, dwie części drzwi, pięć podpór i podnośnik. Numer sto jedenaście. Na drugiej stronie mamy informację o wydawcy, zdjęcie modelu i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, instrukcję montażu i pokazanego Trabanta z pierwszą walizką. Ucieczka przed Budapeszt. Lotte, Salceson, Wolność. Część pierwsza. Lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nikt jeszcze nie przypuszczał, że mur upadnie w tym samym roku. Coraz więcej obywateli N R D wyrusza w nieznane w kierunku zielonej granicy. Wśród nich jest Regina Weber, jej chłopak i jej Trabant. Historia równie poruszająca, co trzymająca w napięciu, której najbardziej niezawodnym elementem jest Trabant. Przed nimi rozpościera się pole, kucają, a następnie zaczynają posuwać się do przodu na czworakach. Ściernisko kłuje dotkliwie. Wrócimy jednak do początku historii, która zaczęła się od Lotte. Lotte była okazją, mówi Regina Weber. I to krótkoterminową. W N R D ludzie zwykle czekali na swojego Trabanta co najmniej dziesięć lat, częściej piętnaście. Młodsza dziewczyna imieniem Regina miała szczęście. Prawo jazdy otrzymała w wieku osiemnastu lat, również niezwykle wcześnie jak na tamte czasy i wkrótce od razu stała się posiadaczką samochodu. I to bez chodów, bez układów. W jaki sposób? Otóż jej przyszły Trabant był samochodem używanym, jednym z tych poszukiwanych egzemplarzy, wokół których w tamtych czasach kwitł wolny rynek, milcząco tolerowany przez władze państwowe. Problemem w tego typu transakcjach były zawsze bardzo wygórowane ceny, które w sposób zupełnie niesocjalistyczny kształtowało prawo popytu i podaży. Korzyść na pojazdy używane nie trzeba było czekać. One po prostu były na wolnym rynku dostępne od ręki. Mamy zdjęcie informacji, że przez czternaście lat na terenie N R D istniało prawie tysiąc czterysta kilometrów umocnień granicznych, przez które udało się uciec tylko nielicznym obywatelom. W tak zwanym pasie śmierci zginęło wiele osób. Mamy zdjęcie informacji, że w przeciwieństwie do Reginy Weber, większość obywateli N R D często czekała na swojego Trabanta latami. Pojazd okazał się zadbany i odpowiednio utrzymany. Mamy zdjęcie informacji, że odprawa graniczna w N R D była długa i nerwowa. Mamy zdjęcie informacji, że Węgry i jezioro Balaton były jednym z najpopularniejszych celów podróży obywateli N R D i jednym z niewielu niemiecko-niemieckich miejsc spotkań, gdzie można było potajemnie utrzymywać kontakty z Zachodem. Mamy zdjęcie informacji, że w delikatesach Regina zaopatrywała się w zapasy, aby oszukać pograniczników. Mamy zdjęcie informacji. Dwie dziewczyny spragnione wolności, Regina Weber i jej Lotte, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok. Mamy zdjęcie informacji, że dzięki tak zwanej wkładce w dowodzie osobistym obywatele N R D mogli odbywać prywatne wyjazdy do kilku krajów socjalistycznych bez wiz. Mamy zdjęcie nowoczesnego baru z grillem i przekąskami nad jeziorem Balaton, oferujący zachodnie produkty takie jak Fanta i Marlboro. Komunijny must have, czyli zegarek z kalkulatorem. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli walizka, pokrywa walizki, zawiasy i mamy informację, aby podzielić się opinią. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.